A wiesz, że to jest niebezpieczna dzielnica?
Jak co to znaczy niebezpieczna dzielnica?
No to ostatnio było 6 morderstw.
Jak kurwa 6 morderstw?
No kurwa normalnie, typie było z mol.
Kurwa, spierdalamy, kurwa!
Obrotek, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie. Płynę dalej widmo grom, niczym kurwa hellboy, boy, boy. Hellboy.
Co tu się, Marek, dzieje?
Jaka muzyczka leci? Michael Jackson.
Nie mogę oczu otworzyć!
Co, Marek, robimy?
No i muszę nagrać, a nie mogę oczu otworzyć!
Jest pierwsza w nocy.
Kurwa, ale zimno w tym samochodzie, jak tu ciepło się robi.
Dobra.
Lampa to nie jest dobry pomysł.
Przywitaj się.
Wyłącz tego Michaela Jacksona.
Dobra, już.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa na moim kanale YouTube, Lord Kruszwil, czyli najszybciej rozwijający się kanał w Polsce. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję.
Brawa.
Tak, dokładnie, subskrypcja, subskrybujemy kanał,
Brawa.
Nie, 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 nie nie.
Subskrybujemy kanał, bo na...
Nie, bo ja nie chcę ściągać worka na razie. Nie, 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 nie stawiajcie suba na razie.
A chcesz obciągnąć olejnikowi? To co?
Marek, ale z ciebie...
Albo sub, albo obciągasz olejnikowi.
Dobra, Marek, nachlałeś się.
Także na dole zostawiacie subskrypcję.
A gdzie my właściwie jedziemy?
Jest aktualnie godzina 1:21, bądź też 1:22.
Zabiorę was.
Tego dokładnie nie wiem, ponieważ sprawdzałem telefon, no zanim kamerzysta włączył nagrywanie.
I czemu w ogóle ochroniarz prowadzi? Gdzie jest szofer?
No jak to? No to w krzakach został przecież po tej imprezie.
Szczerze to szofer pewnie teraz najebany pod jakimś drzewem śpi.
No.
Dobra, gdzie jedziemy?
Nie wiesz?
Nie wiem.
To masz problem.
<laughs> Jesteście nienormalni.
Ochroniarz wiesz, co?
<laughs> Ja wiem. Zostawimy cię tam. <laughs>
Oby.
Jesteście walnięci na głowę, obydwoje.
Także zapraszam Państwa do oglądania.
No ale gdzie jedziemy? Odpowiedz to najpierw, gdzie jedziemy.
Nie.
Nie!
Nachlał się i pajacuje. Ciemno tu jak w dupie. Marek ma światło.
Nie. Nad tym.
Pa, włączył.
Nad wodą. Nie wiem, czy te łódki tam będzie widać. Marek!
Ty, patrz, jaki on jest creepy. Chodź, chodź to zobaczyć, widzisz to?
Jak z horroru.
Co tam?
W każdym razie hotel, restauracja.
Dobry hotel, co? Weź to nagraj. Chodźcie z bliska, to nagramy. Ty. W ogóle ktoś jeszcze mieszka?
Raczej to jest opuszczone, nie?
Jachtowa, człowieku. Chyba spelunowa.
Weź, poświeć mocniej, bo ja nic nie widzę tutaj, nie? No, no, no. Hotel, restauracja. Jakieś psy szczekają tylko. Słyszysz psy?
Ale to jest creepy. Chodź zobaczymy, ty. Tam ktoś jest jeszcze. Marek, idź pierwszy.
No nie no, ochroniarz, no.
Idź pierwszy. A jeszcze trochę cykam.
No co ja mam ci powiedzieć?
Dobra, idę, no.
Idź.
Dobra.
To ty jesteś od zadań specjalnych.
Jak mnie ktoś tu porwie.
Jak hotel, jak to jest zamknięte w ogóle?
Skąd wiesz, że jest zamknięte?
To są kamery w ogóle.
Ty weź pociągnij za klamkę.
A jak ochrona przyjdzie?
No to przyjdzie.
O nie, ja stąd idę. <laughs> Ja stąd idę. Idziesz tam? Ja stąd idę, nie?
Ej, nie, to jest jakieś straszne, nie? To jest opuszczone chyba. Ale widziałeś to?
Czemu to jest otwarte?
Nie wiem, ale dobra, chodźmy stąd, aż mnie ręka zaszczypała, nie? To jest coś dziwnego w ogóle.
<laughs> Co to za miejsce w ogóle?
Masakra.
Co teraz?
Nie wiem, chodźmy na te bloki.
To zaprowadź mnie gdzieś.
No to chodźcie, ja wiem.
To wy jesteście patologią, a nie ja.
Ej, nie, tu się światło pali.
O kurwa, dobra, spierdalamy może stąd.
Dobra, idziemy stąd.
Marek, gdzie my jesteśmy w ogóle?
Jesteśmy aktualnie obok najpopularniejszego salonu fryzjerskiego w Polsce. Tam właśnie się znajduje. Chcesz obciąć włoski?
Nie wiem, ja myślę, że zaraz lampę stracimy.
Ja myślę, że zaraz aparat lampę <laughs> stracimy.
Czemu tak myślicie?
Na drugiej budowie od pani mieszkania.
Co tu się dzieje w ogóle? Gdzie my jesteśmy? Czego? Czuję się jak...
Dobra, to wracamy, czy co?
No idziemy gdzieś tam na dzielnię, dawaj, zobacz jak tam wygląda.
A ja nie chcę wracać już?
A co, boisz się?
Nie, no co ty, ja bym się bał, ale możemy wrócić. Już chyba film nagrany, no nie.
Nie, to dawaj, idziemy.
A, Marek się przestraszył, ty.
Obsrałeś się, Marek.
<laughs>
<laughs> Taki cwaniak byłeś.
Nie przestraszyłem się, ale możemy wracać już, bo już jest nagrany w sumie, nie?
Marku, szare bloki weryfikują mnie, człowieka.
No to idź się weryfikuj, ale no ja bym wrócił już, bo trochę zmęczony jestem.
Ja bym tam poszedł, w tą bramę.
Ja też.
Nie, no bez przesady, możemy się przejść po ulicy i tyle.
Nie, idziemy w bramę, chodźcie.
Nie, tak, idziemy tam.
Ale
Jak dostaniesz kosę pod żebro, Marek, to jest twoja sprawa. Ja stąd idę.
Ale zobacz, co tu się dzieje, pa.
to idźcie pierwsi.
<laughs>
Marek, idź pierwszy.
Nie no, ochroniarz. Ty pierwszy lecisz.
Dobra, ja idę pierwszy.
Nie, dobra, serio, wracamy, nie?
Ja idę.
Nie, no idziemy, zobaczmy.
No dawajcie, już nagrany jest film.
No nie jest nagrany. Co ty tak obsrałeś dupę, Marek?
No serio, wracamy.
Czego ty się boisz? Patrz, jaki on jest obsrany.
No ja widzę. Te szare bloki nauczyły nas tu żyć.
Niczego się nie boję.
Chyba jakieś fajne ciało.
Dawaj, dawaj do klatki. Dawaj, dawaj, dawaj.
A to ja poczekam.
Co poczekasz? Idziesz pierwszy.
Chodź, Marek.
Twój film. Chciałeś sam nagrywać. Taki cwaniak byłeś w aucie.
Gdzie mam iść?
Do klatki. No dawaj, cwaniaku. Idź. Właź.
No nie.
No właź.
No idź, Marek, idź.
Właź. O.
Światło nawet się pali.
Ja pierdolę.
Dobra, idziemy.
<laughs> Nie, idź, idź.
Ulica.
Gdzie mam iść?
No do siebie, do chaty.
Nie wiem. <laughs>
Ochroniarz, wypadł mi.
No przecież muszę cię przypilnować.
Dobra, to idziemy?
Nie, tam dalej idź.
Do piwnicy tam. Tu człowieku, tu serio jest creepy. Marek, dawaj, tu piwnica pewnie.
Nie, dobra.
Patrz, do piwnicy.
Dawaj, chodź do piwnicy. Wyjdziemy do piwnicy.
No to idź pierwszy.
A to nie jest włamanie?
Nie, no czemu? Pali światło.
To nie jest włamanie?
Co?
To jest krew?
Gdzie?
To jest krew?
A to nie jest włamanie?
Tam?
Ja pierdolę, nie wiem. A to nie jest włamanie?
Nie, czemu?
Co tam jest?
To
Ty pa, tu jest krew, kamerzysta. Zobacz, co się w tej klatce działo.
Nie, to są trutka.
Czy a tam nie ma typa jakiego?
Ja pierdolę, gdzie my weszli? Ała, zajebałem głową.
I co?
O kurwa, ktoś idzie!
Mówiłem, żeby tu nie wchodzić. Ty, jesteśmy na jakimś podwórku.
Ty biegaj, biegaj, biegaj.
Zawsze macie kurwa pomysły jakieś pojebane. Kurwa z tą kamerą i lampą, ja pierdolę, zawsze! Zawsze kurwa najgorzej.
I co, <laughs> jesteś serio pewny, że ktoś tam był?
No przecież typ wybiegł i krzyczał, zajebę was.
Nikt nic nie krzyczał. Ale
No właśnie.
Jak?
serio był gościu jakiś?
Ty pierwszy wybiegłeś, no. Otwierał, ja się złapałem za to, a on kurwa wychodził, nie? Taki wkurwiony.
Żeś wybrał klatkę, debilu?
Ja? To ty wybrałeś dzielnicę, człowieku.
No ja wybrałem dzielnicę, ale ty wybrałeś klatkę. Nie uwierzę w to, że w każdej piwnicy ktoś siedzi.
Wiecie co? Ja to pierdolę, nie? Ja chcę już wracać do domu.
Ale co oni tam robią? Co tam? Kto tam krzyczy?
Kto to?
O co tutaj chodzi? Nie o serio wracamy?
Bo ilu ich tam jest, kurwa.
Wiesz, gdzie jest samochód? Jak stąd wrócić?
O człowieku. Tam cała ekipa, kurwa, wypierdalamy stąd. Ja pierdolę, zobacz ilu ich tam jest, kurwa.
Dobra, idziemy stąd.
No, dawaj, wyłącz lampę, bo to będzie ten.
O co chodzi?
A i po meczu, dobra, kurwa, idziemy stąd, bo będzie dym, kurwa. No, mówię ci. Jesteśmy, kurwa, w trójkę i jestem...
A jak tutaj wrócić stąd? Gdzie jest samochód?
No tam mamy auto. Ej, tędy przejdziemy, przez port. Przez port przejdziemy. Zobacz, co tam się dzieje, człowieku. 15 ich wybiegło, nie? Ja nie dam rady sam, na pewno. Przy takie chłopy, człowieku.
Po co my tu przyszliśmy w ogóle?
Nie wiem, bo ten wkręca, że ktoś tam był w piwnicy.
No zobacz, ilu ich teraz wyszło. Masakra jest.
O kurwa, dobra, wypierdalamy stąd.
No.
O, już krzyczą.
Ale jak stąd wyjść?
Miał być filmik dla Beki, a serio zaraz pierdol dostaniemy.
No mówię. Trzeba przejść koło łódek i dojdziemy do parkingu. O ja pierdolę.
No także szukamy wyjścia stąd.
Dobra, czas stąd spierdolę.
Ale chyba nie chcecie już jechać na kolejną dzielnicę.
No nie, ja bym stąd uciekał już, nie?
Człowieku, ja bym stąd jechał, bo prawie zgubiliśmy aparat i kamerę i lampę. Nie, tu jest człowiek, co tu się dzieje, masakra.
A to nie jest przypadkiem ten hotel?
Ty, to my teraz jesteśmy znowu w punkcie wyjścia? Zabłądziliśmy. Ale to chyba dobrze, bo tu gdzieś auto mamy, co?
Wiesz, za wami auto stoi.
O, tu jest auto, dobra.
A, bez kitu. No zajebiście.
No to gitara.
Pojechaliśmy na inną dzielnicę. Jeżeli chcemy nagrać porządny film, to wszystko musi być na porządnie, nie kamerzysta?
No.
Jesteśmy na innej dzielnicy.
Po co my tu znowu przyjechaliśmy na kolejną?
No to jest podobno jeszcze gorsza dzielnica od poprzedniej, nie?
Nie wiem, to... Tam było strasznie. Ja nie wiem.
Tam było strasznie według ciebie? To co z ciebie za ochroniarz?
No tutaj... No ogólnie było strasznie, tak?
Dobra, w każdym razie musimy iść szybciej, nie? Bo będzie problem zaraz, nie? Idziemy, idziemy.
Dobra, no to chodźmy.
Chodźcie, chodź.
Jesteście pewni, że chcecie iść?
No tak, zwiedzamy dalej.
Ja pierdolę, on jest chory, nie? On jest chory.
Włącz kamerę, jak będzie się coś działo. Nawet sklep mają. Wow.
Nie wiem, dla mnie to jest poroniony pomysł, nie?
No, to jest chore, nie?
Ale no...
To jest chore, co teraz robimy w ogóle.
Rzeczywiście wygląda tutaj nieco gorzej niż...
Zobacz, co tu się dzieje.
No gorsza, gorsza dzielnica na pewno.
Nie wiem, chodźmy stąd.
No.
Chodźmy.
Idziemy dalej, no chodź.
Ty, to jest znowu jakieś głupie miejsce.
Masakra, masakra.
Czy ktoś tam krzyczy, ktoś tam, słyszycie to?
Idziemy.
Jakaś awantura jest w domu.
A czego ty się spodziewałeś? Dobra, wychodzimy stąd czy nie?
Słyszysz to?
To jest awantura jakaś domowa.
Dobra, wracajmy. Wiecie jak wrócić.
Ale jak stąd mamy iść? Gdzie my w ogóle jesteśmy?
No nie wiem, nagrywałeś to wcześniej, to zobacz, jak szliśmy.
Marek.
Nie, nie nagrywałeś tego.
Po co my wysiadaliśmy z tego auta w ogóle? Po co?
O kurwa.
Ja. Słyszysz, co tu się dzieje? Ty, tam ktoś siedzi, pa. Ty, może go zapytamy o drogę, co?
No idź pierwszy.
Dobra. Siema. Siema.
Siema.
Ty, bo my się chyba zgubiliśmy i nie wiemy, jak mamy wrócić, nie?
A wiesz, że to jest niebezpieczna dzielnica?
Jak co to znaczy niebezpieczna dzielnica?
No to ostatnio było 6 morderstw.
Jak kurwa 6 morderstw?
No kurwa normalnie, typie było z mol.
Kurwa, spierdalamy, kurwa! Mówię, kurwa, co? Mówił, że co? No kurwa. Aż mi fajka wleciała, ja pierdolę.
Uratowałem wam dupę, widziałeś, jak go dopchnąłem z tą kosą?
To była jakaś masakra.
Człowieku, nigdy więcej, nie? Typ z kosą wyleciał.
Ale co, jedziemy na następną dzielnicę?
Nie!
Nie, ja już mam dzisiaj dosyć biegania, człowieku.
Nie no dawaj, normalnie.
Ja was nie będę kurwa ratował, nie?
Będziesz.
Nie, za mało mi płacisz, Marek, zdecydowanie. Za takie narażanie życia.
No dawaj, no.
Kamerzysta, co ty myślisz?
Nie, ja nigdzie nie jadę, Marek.
Dobra, to ja idę spać.
Jak to się chociaż pożegnać z widzami.
Nie, bo nie chcecie jechać.
No.
No człowieku, nie widziałeś, co się działo? Na jednej dzielnicy wyszli w 15, chcieli nas bić. Na drugiej dzielnicy wyszedł typ z nożem. No przecież to nie jest normalne. A ty chcesz jeszcze dalej. A tu w ogóle typiara bez koszulki prawie jedzie, na rowerze. Czy to jest normalne?
No to jest chore. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Kurwa, wypierdalamy stąd. Dobra, Marek, nie chcesz się pożegnać, to się pożegnam. Zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. A ty sobie tam śpi. Masakra.